Kitek, nie mam się w co ubrać. Nie ma tutaj żadnych ciuchów pushinowych. Zamówiłeś mi jakieś? Obiecałeś mi sweterek pushinowy na święta.
Muffinka, teraz to nie jest takie najważniejsze. Słuchaj, w toce zrobimy piękny sklep pushinowy.
Naprawdę? Z ciuchami pushinowymi i innymi rzeczami?
Tak.
Ale sztos! Jeśli lubicie Pusheena, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my lecimy do Toki.
To jest twój nowy kolega. Pan Pusheen daje ci swoje serduszko na rączkach. <gasps> Olany!
Wchodzimy do Toki, która ma nawet logo pushinowe i czekamy na coś nowego. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sklep pushinowy, tak jak już mówiliśmy. Ale żeby mieć ten sklep, bo wszyscy możecie go zdobyć, trzeba wejść tutaj. O, coś w ogóle będzie szło.
Coś nowego. Nie no, Toka szaleje ostatnio i jestem zadowolony.
Słuchaj, dobrze, ale Pusheen to jest najlepszy sobie w toce i zobacz, jakie to są łapki w ogóle.
Tak, Pusheen jest najlepszym dodatkiem.
No słuchajcie, jest coś takiego.
Codzienny pakiet? Co to jest?
To jest pakiet, robią takie, to nic nowego.
Aha, okej.
Tu jest nowy sklep, którego jeszcze nie zdobyliśmy. Za 19,99 mamy tutaj market, który pewnie trzeba urządzać. W którym pewnie można zrobić tapety i tak dalej, mam nadzieję.
Bardzo... Tak, ale wydaje mi się, że to jest w ogóle cały budynek, który dostaniemy.
Tak.
I właśnie my go potrzebujemy po to, żeby zrobić co dzisiaj?
I tak.
Co?
Czemu on jest w stroju ziemniaka?
Ale my będziemy mieć w strojach pushinowych.
Tak, my robimy sklep Pusheena, więc kupujemy ten dodatek i widzimy się za parę chwil.
Tak. Dodatek zakupiony za 19,99.
Idziemy i jeszcze przy okazji <gasps> odbierzemy prezenty pushinowe, jak będziemy robić tutaj, wiesz, kolabrowanie.
Dokładnie, bo mamy troszeczkę zaległych pushinowych prezentów.
Nie muszę nic tutaj brać, ponieważ jest na pewno gdzieś miejsce.
Nie, postawmy... Musi być gdzieś miejsce...
Tu przecież dorobili chyba. Tak?
A jest, dobra.
Tutaj. Mhm.
Nie, bardziej tu z przodu moim zdaniem.
Dobrze, dostępne.
No dobra, niech stoi.
Jaki ty jesteś wybredny.
Nie podoba mi się to, bo on już wygląda jak to slomo. Ja bym go od razu przerobił na Pusheena, ale no musimy zaryzykować.
No. Ej, w ogóle chciałabym mieć kiedyś współpracę z Toką. To byłoby sztos.
Z Toką?
No.
Ja z Pusheenem bardzo bym chciał mieć taką stałą współpracę, że wiesz, że wszystkie Pushiny mi przychodzą.
Ale nie chodzi mi o to, że Toka by zrobiła w nasz dodatek, który byśmy zaprojektowali, muffinkowo.
A, że my cały dodatek?
Patrz, jak w Avatar World. Dosłownie jak w Avatar World.
No. A, okej, pokazuję, fajnie.
Uuu.
To jest dobre.
Nice.
Tylko pytanie, tu będzie dużo do zmiany. Dużo do zmiany.
Ale ważne, że można kupić tapety tutaj, bo to tapety są najważniejsze.
Dobra. Jest.
Jeszcze zobaczmy pierwsze piętro i pojedziemy na prezenty. Prezenty pushinowe, które ominęliśmy w toce.
Przecież ten sklep pushinowy to będzie totalny sztos.
No, ja uważam, że tak.
Okej, na początku musi witać was Pusheen. 100%. Całe musi być w miętowo-szarych kolorach, bo to są kolory oczywiście Pushinka i taki różu.
Mhm. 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 Tak, jeszcze troszkę różu.
Tak, tak, no widzisz, więc w tych trzech
Mhm. Bezpłatny... Mateczko, stój, stój, bezpłatny prezent. Zaraz proszę. W tym bezpłatnym prezencie powinniśmy mieć przynajmniej jeden pushinowy. Uważam, że będzie ich więcej. Ale to oczywiście nasi bohaterowie, czyli piękna muffinka, nasz Pusheen, moja siostra i Kitek.
Pusheen będzie właścicielem tego.
Oj, Pipi, nie no, ale my mamy super skład.
Pipi jest za nami w ogóle, wiesz o tym? Ogląda, co robimy.
A nie, ja myślałam, że okej, dobra.
<laughs> Ale prawdziwa Pipi właśnie siedzi za pleckami.
Prawdziwa. Dobra, no to zobaczmy, ile prezentów na nas czeka. 3, 2, 1, klik, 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 klik.
Klikaj, ale szybko, szybko.
Ej, mało, jakoś się wydaje.
Mało? Co jest?
Pushinowy.
Żartujesz?
Myślałam, że będzie jeszcze jakiś. A nie, ja tu mam zawsze pusto, więc nawet nie ma na co liczyć.
Nie. Ale widziałem, że są różne kolory plecaków i innych normalnie w dodatku, czyli jak odpalasz. Co to jest?
To jest z tego sklepu? Nie.
Nie.
Ale ja muszę być pracownicą pusheenową, ja muszę być w stroju Pusheena, więc no trochę słabo. No ale trudno się mówi. To jest właśnie z tego dodatku, ale my tych ubrań nie chcemy, bo idziemy teraz robić pusheenowy sklep. Żeby go zrobić, potrzebujemy oczywiście tapet.
Nie, nie, nie. Na początku zrobimy pracowniczy outfit.
Pracowniczy outfit.
Tak, czyli wszyscy pracownicy będą musieli być przebrani w jakiś outfit.
Dobrze, to wychodzimy stąd. Czy to jest teraz ta ikonka, Kitek? Bo ja nie chcę jej naciskać.
Tak. Tu i teraz obok nie.
Boję się naciskać ikonek.
Tu, o, super.
Dobra. Boję się naciskać ikonek, okej? Dziękuję. Nowy, dorosły, bo to pracownicy będą. No tak, to jest taka koszulka do pracy, w sumie fajna. Pamiętaj, że to jest pracowniczy. No nie chcemy ich wszystkich przebrać za Pusheenów, bo tak będzie nas...
Nie, nie, za maskotków, za maskotki na pewno nie, więc
Tak. Sweterki będzie im za ciepło, chociaż jest zima w sumie, ale uważam, że tam ta koszulka będzie lepsza.
zima w sumie.
O, jakie słodkie.
No i tak musimy zrobić potem outfity do sklepu, więc tutaj jest jeszcze tutaj troszeczkę pracy przy tym.
O. Czekaj, ja bym tak zdjęła te spodnie, zostawiła tą koszulkę, bo ta koszulka jest fajna. Aha, no tak, bo ja to muszę zdejmować, zapomniałam, że to warstwami.
Skończyło się w to, co już tak przeklikiwanie raz, dwa.
No, skarpetki, nie, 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 nie. Takie, to będzie damski na razie outfit. Jakieś kapcioszki?
Nie, są pushinowe, są.
Nie, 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 tak, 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 tak są, dobra. I jeszcze może jakiś zegarek, żeby zawsze byli na czas. To jest zegarek, powiedzmy, dobra.
Tak, jest zegarek, no.
Ja lubię takie tradycyjne zegarki, nie lubię tych Apple Watchów i tak dalej.
Obok.
Poczekaj, tutaj jeszcze jakaś biżuteria, krawaty, nie. I torebki, nie.
Są, z pushinem.
Z Pusheenem? No tak, sakiewka.
Tu jest torebka z pushinem.
Nie, bardziej mi się wydaje, że coś takiego, no bo to wiesz, do obsługi klienta.
No to dobra, to niech będzie.
No i uważam, że taki strój jest super.
Ale spodnie?
Approved. Spódnica.
To jest taka spódnica?
Tak, nie podoba ci się?
Okej, no niech będzie. No.
Jest ładna, cicho. Dobra, idziemy teraz wreszcie zrobić ten... Zaczniemy oczywiście od dołu, bo dół jest najważniejszy, bo dół wita klientów i zachęca ich do kupowania. Więc... Nie, na razie nie, dziękuję. Tutaj będzie przedsionek. Ja bym tutaj zrobiła przedsionek i z tych rzeczy to idziemy do tapet. Najpierw ustalmy, jakie tapety robimy, dobra?
No, powiedziałem ci, że szara, na pewno będzie gdzieś tam szara, to może nawet w kolorach samych.
Bo to jest bardzo ważne. To jest patio w kolorach.
Słyszysz? Może nie w tapetach, tylko w samych kolorach.
Tu możesz mieć rację, ale wolałam i ta auć. I tak wolałam sprawdzić. Ja bym, dobra, no to w takim razie wejście zróbmy od razu już takie w jego kolorze tym miętowym, takim lekko zielonka. O, coś, nie.
Nie, co ty? Pierwszy różowy, na samej górze pierwszy różowy, to jest jego kolor.
Te?
Kolejny to może być nie szary ten, albo ten mięta. I ten mięta, to on, miętę to ma taka.
Wybierz. To jest zielony. Taka? Aż taka ciemna?
Nie, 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 jaśniejsza jeden odcień.
Dobra. I tu szary, taki jasny szary, o, bo jest jaśniutki.
Mhm. No tak, taki, taki, taki.
Dobra. I tu schowek.
Ale podłogi też możesz tym malować.
Wiem, ale myślałam, że dla kontrastu ja bym dała na przykład miętową, a to nie jest miętowa, to jest miętowa.
A tutaj na przykład właśnie szarą dajesz teraz.
Tak, a tutaj różową.
No tak, właśnie chodzi mi o to, żeby to było tak mega kolorowo.
No. Tutaj jest super. Tutaj jeszcze bym dała... A może jakąś podłogę gotową?
No dobra, no możemy spróbować. O, tutaj taka szara jest, zobacz, ta, o, deski.
Tak? Nie, tu... A, w sumie może być. Dobra, bo to jest i tak taki, wiesz, zaplecze.
Ładnie wygląda. A zaplecze to tak, z pusinami w środku.
Tylko że nie zrobili tapet pushinowych, skoro już był ten dodatek. Było blisko.
Tak, to jest słabe. Myślałem, że będzie trochę więcej tych rzeczy mimo wszystko.
Ale i tak jestem zadowolona oczywiście. Dobra, na dole już mamy wszystko. Ja uważam, że... O, to możemy zostawić oczywiście. Dół zrobimy tak, że oczywiście na wejściu musi witać nas jakiś Pusheen. Czy my mamy jakąś taką figurkę Pusheen do kupienia?
Przede wszystkim były outfity.
No wiem, i tylko te prezenty ewentualnie pewnie.
No więc tu bardziej taki sklep z ciuchami będzie można zrobić, moim zdaniem.
Pewnie tak. Oczywiście do ciuchów, wiecie co nam się przydaje. Wy widzowie już wiecie, wchodzimy pewnie w szafy. Nie, ja wiem gdzie to było, przepraszam. To było w salonie, tu, albo w kreatywnych rzeczach. No w kreatywnych. Kreatywne są... Pozamieniali wszystko w to, co ja nie mogę. Tu. I mamy taki... Nie, ten jest brzydki. Ja bym wzięła taki różowy, właśnie w kolorkach Pusheena.
Ale to nakładasz na niego.
Ale patrz.
No.
To jest pushinowy. No dobra, tego dajemy dość sporo. Notatki oczywiście się przydadzą. Tu jakieś takie miarki, no bo wiesz, to jest w sklepie, więc trzeba...
To właśnie ta kreaty... Tak, tak, tak.
To, nie, to jest napakowanie na prezent. Dla, wiesz, dla kogoś można kupić takie rzeczy. Do tego tutaj będziemy oczywiście nakładać nasze stroje pushinowe.
Potrzebujemy na pewno mikrofali i tostera.
Po co?
No, żeby sobie Pusheen mógł jeść w pracy.
Dobrze, to tutaj na zapleczu może damy.
Tak, wygrałem!
I mało tego, jeszcze, co ja chciałam zrobić, bo zapomniałam.
Szafki, potrzebujemy szafek, potrzebujemy lady sprzedawczej, na pewno automatu z kulkami, nawet się nie zastanawiaj, ponieważ to jest Sanrio, z tego co pamiętam, ten automat z kulkami, a Pusheen też miał kolaborację z Sanrio, przypomnę ci.
Tak. Dobrze, dobrze. Ja bym też na pewno wzięła maszynę do szycia, żeby przerabiać coś dla naszych gości, ale chyba jeszcze była gdzieś różowa. Żeby przerabiać coś właśnie, na przykład ktoś by chciał na miarę.
Coś tu jest jeszcze? Raczej chyba nie.
Raczej nie. Ja jeszcze z wami, widzowie, cofniemy się do dodatku naszego, czyli pójdziemy do jednego z domków. I to był domek... Ojoj. Nie, to był psiakowy. Do psiakowego trzeba iść. Tam zostawiliśmy rzeczy pushinowe z prezentów, które na pewno nam się teraz przydadzą.
Tak, musimy wszystko zabrać i pora budować domek!
Chyba tu jest kotki kontra pieski, tak mi się wydaje. Tu było to wszystko, gdzie to jest?
To jest Pushinowy dodatek!
Tu coś wisi. Dobra, czekaj, tu jest jeden Pusheen. Jest reszta?
Może reszta jest zabrane?
Ej, nie ma. My to zabraliśmy, czy zniknęło?
Nie. Gdzie jest prawdziwy Pusheen? Bo był jeszcze prawdziwy Pusheen, jako kot.
Tak zabrali, no?
Nie no, musi być.
Może go gdzieś wzięliśmy?
Musieliśmy go zabrać ze sobą.
Czekaj, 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 a w tym tęczowym? W tym tęczowym może. Ojej, aż się wystraszyłam.
Mogę jako trzymać na ręcach. Jest!
Udało się, ale się wystraszyłam. Dobra, bierzemy pudło, pakujemy wszystko i widzimy się za parę chwil. Już prawie skończyłam ozdabiać cały sklepik, ale brakuje mi jeszcze tylko kilku stylizacji. Jeszcze z dwie zrobimy. Jeden to na pewno z tym sweterkiem i jakieś może spodenki tym razem.
Taka zimowa stylizacja do sklepu.
Zimowa. O, ale super. I jakieś takie kapcioszki może.
Przydałyby się takie typowe buty pushinowe.
No są te.
A to są kapcie.
No dobrze. To i jeszcze brakuje mi jednej, to może weźmiemy jeszcze też sweterko. Nie, może kurtkę. Kurtka pushinowa, bardzo ważna sprawa.
Ta kurtka jest bardzo ładna. Jakby była taka, to bym chyba kupił.
Bardzo. Nie chyba, tylko na pewno.
To nieprawda.
Bo to też prawda, że tutaj jest napisane Pusheen.
Serio?
No. I jakieś kozaczki. Nie, o, takie, super. Dobra, mamy wszystkie stylizacje, więc wychodzimy stąd i mamy jeszcze je tu.
Co tu się dzieje?
No, wkładaj się tu. I jeszcze... A, to już włożyłam.
Wiesz, coś mnie ciekawi, bo widziałem gdzieś na shortsie, akurat mi się pokazał z pushinowego dodatku właśnie i pokazywał, że tych plecaków jest kilka kolorów.
Mhm. Naprawdę?
Tak, czyli one mogą być gdzieś w dodatkach. Wejdź teraz normalnie w zabawkach raczej.
A może w takiej zwierzęce? A nie w Cych, czekaj.
Odpal zabawki, mówię ci, najprędzej będzie to w zabawkach.
Dobra. Może to nie jest na górze, bo może, wiesz, zawsze były nowości na górze.
Powoli, powoli, powoli. Musi być Pusheen gdzieś zabawka. Musi być coś takiego.
A co to w ogóle jest? A, to jest do koni.
Nie, do koni.
Czek dla zwierząt?
Możliwe?
Przejdźmy powoli, bo może będzie na końcu.
Nie.
Nie ma.
Nie wiem, jakim cudem ktoś pokazał aż 4 rodzaje tego plecaka.
Widzowie, jeśli wiecie, to koniecznie napiszcie. Może minęliśmy jakieś prezenty i one się skasowały. Też tak może być.
Aha, no to to by było smutne, bo ty nie masz prezentów.
No, to by było bardzo smutne. Niestety. No dobra, widzowie, w takim razie zapraszam was, o to jest, wszystkich tutaj zapraszamy, do naszego Pusheena też zapraszamy. Halo, proszę tutaj nie zostawiać.
Hala, panie Pusheen! Witamy pana serdecznie.
Pan Pusheen się ściął, czekaj, wystawka go.
Ale najbardziej i tak jestem zadowolony z tego, że jest prawdziwy kot Pusheen w toce.
Tak.
Nic mi tak nie robi dnia.
Więc tak, słuchajcie, zapraszamy tutaj za bramką, bo to jest taka wystawka pushinowa.
No.
Tutaj za bramką mamy oczywiście, no tak, tu mamy wszystkie ciuszki, żeby każdy sobie zobaczył, w jakim rozmiarze są i w jaki sposób właśnie można je sobie nosić, wybrać.
Znaczy tam sam Pusheen zaprasza, o czym ty mówisz?
Tutaj mamy kulę, jakby ktoś się nudził, bo ktoś za dużo kitek za dużo wybiera.
No to są Sanrio kule.
Nie, to są inne, no przecież to są z tego dodatku.
Nie? A gdzie są Sanrio?
No to są z tego dodatku.
Okej.
Tak, nowość. Tutaj mamy fajną poczekalnię razem z jego... To jest brat albo siostra.
No, no dawaj, dawaj, no, jak się nazywa?
Stormy.
Dobrze.
I to jest rodzeństwo, wiesz? To jest rodzeństwo Pusheena.
No tak.
Ja nie wiedziałam. Myślałam, że znajomi.
Ale on jest dużo młodszy.
Tak, i słuchajcie, idziemy sobie dalej. Tutaj mamy oczywiście ladę, gdzie można sobie skasować albo odebrać zamówienie. Czyli ktoś chce, żeby jego ciuchy pasowały idealnie, więc tutaj idzie nasza pracownicza, czyli moja siostra i przerabia właśnie te ciuszki po to, żeby dla klienta, wiadomo, były jak najlepsze i najlepiej pasowały. Później pięknie pakujemy na prezent i tak sprzedajemy nasze ciuszki. Tutaj mamy różne projekty, rzeczy i tak dalej. Tu sobie idziemy dalej. Jeśli ktoś chce przymierzyć, jest przymierzalnia i może sobie zaraz zamienić piękne, piękne outfity.
Uuu.
Tu, jeśli ktoś zgłodniał, może sobie nabrać trochę słodyczy do tego.
To jest super.
O, tak, i tutaj właśnie można sobie wziąć taki gift do zakupów pushinowych. Tutaj sobie położymy.
Jest picie!
Komuś też właśnie zaschło w gardle, więc mamy od razu picie, jeszcze włączymy światło, włączymy lampkę, a tutaj jest dla pracowników zaplecze.
Wytłumacz mi, czemu tam jest u góry głowa z kalmara?
Kult Skarmara.
Ale co ma do tego Pusheen?
Dajcie znać, jak wam się podoba i co byście tutaj zmienili jej i czy sami otworzycie właśnie taki sklepik pushinowy. A my, słodziaki, widzimy się na pushinowym odcinku. Buziaki, pa!
Pa!